Cześć, witajcie w SBC, to jest SBC ważne mecze, ale Champions League. Pewnie nikt się nie spodziewał, że jej już daje teraz je, ale dali. Ogólnie nie polecam wam zrobić ich, bo no, naprawdę są karty niebieskie. O ile macie karty niebieskie w klubie, tak najbardziej spoko, bo tutaj pokazuję wam Saul kupiony za 9400, tyle chodzą te karty. Mówię, jeżeli macie karty niebieskie w klubie, zróbcie albo sprzedajcie te karty, bo naprawdę ich ceny są wow. Te SBC jest jeszcze 6 dni. Ja je robię, można powiedzieć, tylko dla was, żebyście mogli sobie zobaczyć, co trafi i w ogóle. Ale ogólnie tak, jakbym miał polecić jakiemuś graczowi, w sensie, który jakby ma mało monet i w ogóle nie ma jakiegoś tam dużego budżetu albo już składu gotowego, nie polecam, bo naprawdę są marne szanse, że to się zwróci. No ale zobaczymy, jeszcze będę musiał dwóch kupić właśnie dwie karty, a tu jeszcze kogoś mamy chyba w klubie. Aha, duplikat Cruz, ok. Będę musiał niestety jeszcze kupić dwie karty po 10 tysięcy, więc słabo opłacalne to SBC, no ale czegoś się nie robi dla was. Tutaj pierwsza paczuszka za to SBC. I mamy brak walkoutu, chociażby niebieską kartę dali, ale niestety nie. No i widzicie, wydałem 10 tysięcy, dostaję Dani Olmo. Czy się opłacało? Możecie sami sobie odpowiedzieć na to pytanie, ale no raczej nie, patrząc co tu się trafia. Ale zobaczymy, co jeszcze w tej następnej paczce będzie, zaraz wrócimy. Zrobimy to, tylko pokupuję ich, więc do usłyszenia i do zobaczenia. Tak jak mówiłem, przechodzimy od razu do następnego składu już gotowego. Powiem wam tak, jeżeli macie wolne 10 godzin, to się możecie bawić, bo ja chyba z 20 minut snajpiłem dwóch, bo tu pamiętajcie, w tym SBC jest zwykła karta Champions League, a nie rzadka. Ja przez omyłkę kupiłem na początku jedną rzadką, ale potem właśnie tutaj zobaczyłem jedno szczęście. Zwykła, pamiętajcie, musicie ustawić sobie tam w tych kryteriach, że zwykłą chcecie. Ja naprawdę te dwie karty snajpiłem, bo one wszystkie chodzą po maksa. I snajpiłem tą kartę, no te dwie karty 20 minut tego Piatowa i Dagbe. Naprawdę, powiem wam, porażka. Na SBC wydałem 20 tysięcy, 22 chyba nawet. Tutaj możecie zobaczyć, reszta jest wszystko w klubie, jedno szczęście. Tutaj jeszcze do tego mam, jest ograniczenie, ma być tylko 5 klubów i mają być piłkarze z tej samej ligi max 3, więc naprawdę mega trudne SBC. No ale jak widzicie, udało się go zrobić, nawet tu byśmy chyba mogli mieć trochę więcej zgrania, o jeden. No co, wysyłamy Ajax Liverpool, naprawdę mega ciężkie je nas rzuciło na głęboką wodę, ale trafiając teraz niebieską kartę w obecnej chwili, tak, bo pewnie jutro, pojutrze to już nie będzie aż tyle kosztować, ale w obecnej chwili trafiając niebieską kartę, no to już macie gwarantowane 11 tysięcy zysku, więc no spróbujemy to zrobić. Jak widzieliście, zadanie wykonane, jeszcze zobaczymy, co za paczuszki tu są. No ta paczka rzadkich piłkarzy Elektrum naprawdę fajna.
Ale czy ta mieszana paczka piłkarzy Prime będzie ok? Zobaczymy. Najpierw przetasujemy sobie, otworzymy tą mieszaną paczkę piłkarzy Prime. Już się trochę ładuje. Niestety nie ma walkoutu. Nie ma również chyba niebieskiej karty. Nie ma nawet ekranów. Jest to Tonali. Nie zwiastuje to nic dobrego. Zobaczymy, co jeszcze w tej paczuszce mamy. No jak na złość nie ma nawet karty wyjątkowej, ani karty z Champions League właśnie. No cóż, mamy trochę pecha, ale zobaczymy jeszcze w tej paczuszce. 12, 6, 12. To pokazuje, jak się te SBC opłaca. Sami się zastanówcie. Ej, mamy walkout, przepraszam was. Przepraszam was. Polska! Niestety, już myślałem. Już myślałem, że będzie pięknie. A to tylko Wojtek. Znaczy, z jednej strony fajnie, że i Wojtek, ale naprawdę już miałem z tyłu głowy Roberta. No ale cóż, mamy Wojtka 8-7. Myślę, że zwróci nam to SBC. Jedno szczęście. Jeszcze jakby była tu jakaś niebieska karta, to w ogóle by było super. Mamy niebieską kartę. Okej. Czyli jeszcze Eder Militao z tyłu. Rozbiliśmy bank chyba. Nawet, nawet. Bo to jest 14 tysięcy, on już trochę spadł. To jest 9 tysięcy, bo te rzadkie są trochę tańsze. No i Wojtek Szczęsny jest to 20 tysięcy, czyli jesteś, nie, 16. No czyli wyszliśmy na plus, czyli nie jest tak źle, to od razu wysyłamy tutaj, żeby go sprzedać. To wszystko również wysyłamy, żeby posprzedawać. Jeszcze tego Joana Jezusa, zobaczymy, po ile on chodzi. Niestety obecnie nic. No cóż wam mogę powiedzieć. Był walkout, była niebieska karta, chyba wszystko, co chcieliśmy. Możecie sami ocenić, czy się opłaca robić, czy się nie opłaca. Według mnie lepiej poczekajcie, te karty spadną, za chwilę będzie trochę mniej hype'u na nie. Te SBC trwa 6 dni, za 6 dni będą już nagrody za FUT Champions, za Rivalsy, więc te karty na pewno trochę usiądą w cenie. No i wtedy warto naprawdę zrobić, bo paczki są fajne, ale na obecną chwilę, dając za to SBC, mając wszystko w klubie, tylko kupując trzech z rzadkich, jednego rzadkiego i dwóch zwykłych zawodników właśnie z Champions League, no to nie opłaca się, bo ta kwota to jest 30 tysięcy i żeby wam się to zwróciło, naprawdę musicie trafić coś fajnego, więc do usłyszenia, co wam mogę powiedzieć więcej. Do ważnych meczy i do czwartkowych nagród za FUT Champions. Więc trzymajcie się, strzelcie subika, łapeczkę. Cześć!